Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Za co kochamy sporty siłowe? Za niesamowite wyczyny, które ciągle udowadniają, że granica ludzkiego ciała leży tam, gdzie sobie ją nakreślimy. Za porażki, które ponoszą nasi bohaterowie po to, aby się z nich podnieść. Za wytrwałość, wolę walki i zawzięcie, jakie posiadają elitarni atleci i nas nim zarażają. Czasem można odnieść wrażenie, że jest to pewien pierwiastek szaleństwa, który sprawia, że pokonując niesamowite obciążenia, może się wydarzyć coś całkowicie nieoczekiwanego. Zawiedzie sprzęt, obsługa techniczna czy też asekuranci lub po prostu ciało odmówi posłuszeństwa w najbardziej nieoczekiwany sposób. O przykładzie z tego ostatniego rodzaju przypadków można mówić w kontekście amerykańskiego trójboisty Cole'a Metz. Otóż w trakcie zawodów IPF Classic 2019 jego żołądek nie był w stanie utrzymać w środku treści pokarmowej. I prawdopodobnie nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie doszło do tego na podejście. Metz pomimo niesamowitego wysiłku niestety nie zdołał nawet stanąć na najniższym stopniu podium i ostatecznie zajął pechowe dla sportowców czwarte miejsce. Trochę więcej kulisów tego typu sytuacji zdradził wielokrotnie już w moich filmach przytaczany Lawrence Shackley. W formie anegdoty opowiadał, że w trakcie wykonywania martwych ciągów w parze wraz ze swoim partnerem, którego z oczywistych względów tożsamości nie ujawnił, doszło do pewnego incydentu. Incydentu kałowego mianowicie. Oczywiście dla większości osób jest to sytuacja kuriozalna i śmieszna, ale to tylko dowód motywacji zawodników i przykład motywacji whatever it takes, czyli dążenia do sukcesu sportowego nie zważając na cokolwiek. Czasem jednak bywa tak, że choćby nie wiadomo jakie starania poczynił atleta, to ciężar nie daje za wygraną. I to nie z powodu tego, że zawodnik jest za słaby, lecz dlatego, że sprzęt odmawia posłuszeństwa. Tak też było na tegorocznym WSM, gdzie pierwotnie siłacze mieli przeciągać pociąg, tak jak miało to miejsce chociażby za czasów Pudziana. Lecz przez koszmarny kalifornijski upał sięgający nawet 45 stopni, hamulce pociągu zapiekły się i po akcji naprawczej postanowiono, że pociąg będzie przepychany. Do innego incydentu związanego z przeciąganiem pojazdów torowych doszło z udziałem dominującego w latach 80. Billa Kazmaiera. Tym razem to nie tory ani podwozie było złe, lecz potworna siła Amerykanina. Zresztą zobaczcie sami. Sytuacja miała miejsce na zawodach Pure Strength w 1991 roku, a całą sytuację skwitował dwukrotny mistrz świata Geoff Capes, trzymając rozerwany przez Kaza sznur, mówiąc, to jest właśnie czysta siła. Swoją drogą to nie jest jedyne niecodzienne wydarzenie z udziałem Kazmaiera na właśnie tych zawodach. Do czegoś jeszcze bardziej unikatowego doszło w roku 1989, I tym razem winę ponosi chyba okablowanie Billa, gdyż doszło do całkowitego odcięcia prądu i to w tym piłkarskim znaczeniu, gdy ktoś wjeżdża w kogoś wyprostowaną nogą. Mianowicie podczas konkurencji wiązanej rozgrywanej na zamku zawodnicy mieli wyścig załadunkowy różnych implementów, w tym beczek. Kolega zespołu Kaza, Wilson, przeszacował swą zwrotność na zakręcie i się w nim nie zmieścił, przez to beczka, z którą biegł, spadła za mur. Aby ukończyć konkurencję, musiał wrócić na trasę, czyli wnieść ją po schodach. Widząc, co się dzieje, Kazmaier nie pozostał obojętny i postanowił uprzykrzyć życie konkurentom z Islandii. Uznał, że całkiem fair będzie, jeśli wypchnie Magnussena w taki sposób, że jego beczka również poleci za mur. Ta sztuka mu się oczywiście udała, jednak pech chciał, że akurat w miejscu, dokąd poleciała beczka, był Wilson i ten wskutek tego uderzenia padł na ziemię nieprzytomny. Jak sam potem mówił, miał bardzo dużo szczęścia w tym zdarzeniu, że wyszedł z niego bez poważnego uszczerbku na zdrowiu i był w stanie kontynuować zawody. O trochę mniejszym szczęściu może mówić Julius Maddox, któremu los rzucił kłodę pod nogi przy próbie bicia rekordu świata w wyciskaniu na ławce. A może konkretniej, ową kłodę wrzuciła mu pod nogi obsługa techniczna. Przypomnijmy, że w czerwcu zeszłego roku odbyły się zawody Federacji USPA o nazwie Beasts of the Bench, czyli bestie wyciskania, w których to Maddox rozpoczął od 327,5 kg. Sztangę wystrzelił w górę jak z procy i było już wiadomo, że mityczne 800 funtów, czyli 363 kg, są w jego zasięgu. Niestety szanse na ustanowienie nowego rekordu wszechczasów legły w gruzach z momentem, jak tylko Julius wyjął sztangę ze stojaków. Ku zdziwieniu wszystkich zaczęło go skręcać na jedną stronę i po sprawdzeniu sztangi okazało się, że załadowano ją w nieprawidłowy sposób. Mianowicie po jednej stronie był ekstra czerwony 25-kilogramowy talerz. Maddox podjął jeszcze jedną próbę bezpośrednio po tym zdarzeniu, jednak nie był już w stanie wykonać boju, jak potem poinformował, był cały ponaciągany po stronie, którą źle załadowano. Na pewno nie jeden sportowiec zrobiłby ogromną aferę i nie ma co się dziwić. Setki godzin przygotowań chwilę legnie w gruzach tylko dlatego, że ktoś nie policzył krążków na sztandze. Ale z tego miejsca należy oddać, jaką klasę posiada Maddox, gdyż parę dni po owych zawodach zamieścił post w Instagramie, a w nim mówił, że nie ma do nikogo żalu. Cytuję. Oczywiście jest to sytuacja, której nie chciałby nikt z organizatorów, sędziów, obsługi oraz zawodników. Jeździłem już po różnych zawodach, na których maksowałem i błędy w załadowaniu sztangi już się zdarzały. Na pewno wielu innych przez to przechodziło. Jest to coś, czego nie życzylibyśmy nikomu, ale wszyscy jesteśmy tylko ludźmi, popełniamy czasem błędy. Sytuacja mogła się skończyć o wiele gorzej, gdyby asekuranci nie zareagowali tak szybko. Czasem jednak bywają sytuacje, w których nawet szybka reakcja nie ratuje przed potencjalną katastrofą.
Przy okazji pora na polski akcent w owym materiale, gdyż dyskusyjnej kompetencji asekurantami został obdarzony Sławomir Sidorowicz podczas IPF Classic 2016. Podczas wykonywania przysiadu ze sztangą o wadze 250 kg doszło do wielkiej farsy i chyba tylko czyjaś opatrzność sprawiła, że nie doszło tu do poważnej kontuzji. Sidorowicz zastygł w dole, co jest sytuacją na porządku dziennym, w której do gry wchodzą asekuranci i gdy są kompetentni, to w mgnieniu oka wyciągają zawodnika do pionu. Tym razem jednak po lewej stronie pana Sławka stał chłopak, który chyba uciekł z lekcji przyrody, by móc spotować w owych zawodach. Oczywiście nie ma za co winić samego asekuranta, gdyż to nie on odpowiadał za to, że w pojedynkę stał po swojej stronie przy tak poważnym ciężarze. A co do samego Sławka, warto dodać, że zawody dokończył bez szwanku i mało tego, że w drugiej próbie usiadł to 250 kg, to w trzeciej zdołał jeszcze ten wynik poprawić na 260. Kończąc ten materiał, trzeba oddać sportowcom, że poświęcają naprawdę wiele i oddają całych siebie w każdym starcie. A żeby pomyślnie zakończyć każde zawody, potrzeba dużo więcej szczęścia niż by się mogło wydawać. Na swój Patronite zapraszam osoby chcące wspierać Stalowy Szok i zyskać dostęp do niepublikowanych materiałów z serii Legendy Brązowej Ery, omawiających najlepsze sylwetki, metody treningu i diety pierwszych kulturystów i strongmanów. Link znajduje się w opisie. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.